Witam na moim kanale Mama Morse Winter Swimming Mom. Welcome on my channel. Dzisiaj zdrowe i przepyszne placki z piekarnika, które bardzo lubi moja rodzina i stanowią świetny pomysł na szybką do przygotowania przekąskę dla gości. Today, healthy and delicious oven-baked mini pies, which my family like and are great idea for a quick snack for guests. Ja ser biały robię bardzo często, ten świeży zjadamy na surowo, z uwagi na cenne kultury bakterii. Do pieczenia przeznaczam ser starszy. I tutaj ciekawostka. Ser biały, im jest starszy, tym lepiej nadaje się do niektórych potraw. Musi być on jednak przetrzymywany w odpowiednich warunkach, ale o tym już w innym filmie. I make white cheese very often. We eat the fresh one raw due to the valuable bacterial cultures. I use older cheese for baking. And here is a curiosity. The older white cheese, the better it is suitable for some dishes. But it must be kept in appropriate conditions. More about it in another video. Tak jak już pisałam i uzasadniałam w jednym z moich postów, nie łączę żółtek jaj z innymi produktami. Dlatego tutaj używam samych białek. As I wrote and justified in one of my posts, I do not combine egg yolks with other products, so here I use only egg white. Białka lepiej jest ubić osobno i wtedy dodać je do reszty składników. Unikniemy wówczas całych kawałków białka w plackach, a one same będą bardziej pulchne. It is better to whip the egg white separately and then add them to the rest of the ingredients. Then we will avoid whole pieces of egg white in the mini pies and they themselves will be more plump. Z podanych składników wychodzi około dziewięć placków. Rozkładamy je w brytfance na wysmarowanym tłuszczem papierze do pieczenia. These components gives nine mini pies. We spread them in a roasting pan on greased baking paper.
Ja bardzo lubię placki podawane na gorąco, polane cieplutkim masełkiem. Moje dzieci natomiast wolą z dodatkiem sera i szynki. I really like hot mini pies with butter, but my children, however, prefer it with the addition of cheese and ham. Placki czy z masłem, czy z serem i szynką smakują obłędnie, a robi się je bardzo prosto. These mini pies, whether with butter or cheese and ham, are delicious and they are made very simply.